Cześć, witajcie, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku serii od zera do bohatera. Jak widzicie, moja postać jest tutaj już dość halloweenowa. Wykonałem cały event, został mi jeden kwiatek, trochę szkoda. No ale niestety w międzyczasie chyba 3 czy 4 okienka w kalendarzu pominąłem z powodu wyjazdu i tak no nie miałem jak go wydać. Jeszcze go nie mogę wrzucić przez 7 dni do depozytu na pamiątkę, więc no trudno, niech na razie ze mną jeździ. To co dzisiaj zrobimy, to przede wszystkim ulepszymy sobie trupią torbę na 25 slotów i wymienimy sobie na nią mniejszą torbę poskromiciela, więc troszkę nam miejsca przybędzie. Jak możecie słyszeć i przy okazji tłumacząc się z tego, że nie było no praktycznie od tygodnia odcinków, no prawie, pochorowałem się, okropnie się pochorowałem, możecie to słyszeć po moim głosie. Jestem praktycznie martwy, jak to facet, kiedy zachoruje. Przez chwilę podejrzewałem u siebie zapalenie oskrzeli, ale na szczęście chyba to nie będzie to, ale głowy nie dam, bo troszkę mnie płuca przy oddychaniu bolały. No ale cóż, przeżyjemy. O, cóż to, sakiewki doszły. O, nieźle, można kupony sobie kupować. W ogóle, 1100 smoczych łusek, ja miałem ich 300 coś. Tutaj niestety przy Powstań z grobu Amigo, przy tym eventowym zadaniu, na tej postaci dostałem tylko Amigo tego, to jest chowaniec. W sumie to go sobie aktywujemy. I dostałem tutaj tylko poza nim jeszcze lalkę pamiątkową, neutralną. Co jest według mnie dziwne, bo nadrobiłem to, ile miałem straty z tej postaci do głównej postaci ze 192 levelem, do tej, na której robiłem event. I miałem wrażenie, że powinno dzisiaj właśnie, w ostatni dzień eventu, że powinno mi normalnie wyłapać już na full ten grób. Niestety nie wyłapało mi go na full, nie wiem czemu, coś jest porypane z tym. Za to na głównej postaci wyłapałem na full dni opiekę nad grobem i tam dostałem, słuchajcie, kuferek bodajże drugiego poziomu, heroiczny chyba. I tam właśnie wyłapałem 750 smoczych łusek, więc to jest mega, mega stonks. I dostałem też jakiś tam itemek pamiątkowy, który momentalnie sprzedał się za 5 milionów. Zwykły neutralek, legendarny. Nie sądziłem, że ktoś będzie chciał to kupić, ale widzę, że kolekcjonerzy są tak zapaleni, że aż żałuję, że nie wystawiłem tego za więcej. No ale dobra. O, jest tu jakieś zaplecze. Dobra, u Lewentego chyba.
Tak. Mamy trupią torbę i ulepszenie. Ulepszenie kosztowało 25 sztuk waluty. Żeby ulepszyć to na legendarny i mieć full torbę, 42 miejsca, to musiałbym jeszcze to heroiczne ulepszyć na legendarne. I to by już mnie dużo kosztowało, bo łącznie na ulepszenie tej torby, ją się dostawało albo z grobu, albo z questa. Na ulepszenie tej torby na maksimum trzeba byłoby wydać 75 sztuk waluty eventowej. O, mogę ją ze smoczymi łuskami ulepszyć. Jak fajnie. Nie, używamy ulepszenia torby eventowej. Dziękuję bardzo. I mamy heroiczną. A szczerze... 1200 smoczych łusek. Ja pierdziu. Trochę szkoda kasy. Tu mamy jeszcze jakiś ten... Doskonałe ulepszenie jakbyśmy mieli. I worek treningowy. O co chodzi? Co jest? Co jest? Mogliśmy jeszcze taki worek treningowy wyłapać? Ale faza. No ale dobra, moi drodzy. Wyłapaliśmy coś fajnego. Wywalamy itemki z tej pierdołowatej torebeczki. Zdejmujemy ją. Zakładamy to. I teraz jest o czym gadać. To też przerzucimy, to też przerzucimy. A to niech se będzie, my to sprzedamy przy okazji. Dobra, ale teraz główny cel dzisiejszego odcinka to nie była właśnie ta torba, to taki dodateczek, a już parę minut nam zabrała. Lecimy, moi drodzy, zamknąć etap, pierwszy etap Zakonu Równowagi. Jeszcze otworzymy sobie kuferek i mamy tak, złotko 50 koła i to był ostatni kuferek, ale faza. Mikstura, w ogóle tutaj się narobiłem tych mikstur. Cukrową czaszkę, 120 sztuk wykupiłem sobie na evencie za walutkę. Stwierdziłem, że postawię przede wszystkim na to. Mam trochę tych cebul, takich bardziej pamiątkowych, ale no niech se leczą, po 1200 na maksimum. Mamy lampion umarłych, on robi ducha. Spójrzcie nad postacią moją. O, tutaj robi niżej. Na poprzedniej postaci robił tak wysoko, że 3 kratki nade mną robił. No ale dobra. Więc w coś takiego się pouzbrajaliśmy. Teraz nam śmiało tych leczków nam starczy na długo. Ta pierdoła tutaj. Bo zerkniemy sobie też, albo zerknę w sumie poza odcinkiem, a jak wyjdzie coś ciekawego, to wam to pokażę. Na to, co nam znajdzie Co nam znajdzie wykrywacz herosów. No ale dobra. Zakonnik równowagi, owady z kopalni, żądłak. Czyli idziemy, moi drodzy. Zdałoby się też już znaleźć trochę lepsze EQ, jak mam 51 level, jak dobiłem do tego. Ale powinniśmy dać sobie radę z pszczołami. Będą to pszczółki, moi drodzy, nowe pszczółki na lewo od ithan. Więc wbijamy do porzuconych pasiek i powalczymy sobie troszeczkę. Jesteśmy i tak, mamy opcję tutaj na zewnątrz albo w jaskiniach. Wejdźmy do jaskiń, chyba będzie lepsza opcja. I teraz tak. Tutaj kawałek jeszcze trzeba w górę podejść. Już mamy oczywiście po drodze plastry miodu, co jest spoko opcją na takie podstawowe leczki. Chociaż ja mam już prawie 8000 punktów życia, więc nie jest to maksimum, którego byśmy chcieli. W tym momencie mamy 75 stworków do zabicia, więc całkiem dużo. Więc chwilę nam ten kłościk zajmie. Serio? Jeszcze nic? Chyba ktoś, ewidentnie ktoś tu w tym momencie expi. Bo już powinny być te pszczoły. Już w sumie na pierwszej mapce one powinny być, więc no. Cieszę się ogólnie, że tak poprawiono dojście do wioski pszczelarzy, która jest właśnie jeszcze bardziej na lewo. Bo to według mnie zawsze była zmora, żeby dostać się do tej wioski. A w tym momencie, okej, to w ogóle nawet nie jest pszczółka, która nas interesowała, ale dobra. W tym momencie jest dość wygodne dojście do tej wioski, jest całkiem blisko z ithan, nie trzeba się bawić w uroczysko i tak dalej, i tak dalej, więc całkiem stonks w mojej opinii. Kurde, całkiem mocne te stworki. Dałoby się pomyśleć nad tym, żeby jednak tutaj jednak poprawić swoje EQ. Znaczy damy sobie z nimi radę na tym EQ. Ale już mam przynajmniej w tym momencie alert, że trzeba zadbać o lepsze EQ. A, no racja. I tutaj są różne fajne itemaski. Takie uzbrojeniowe. Więc będzie można w razie czego sobie coś wyłapać. Tu jest wściekłówka, dobra. No, grubo, grubo gryzą. Tak naprawdę, więc trzeba być ostrożnym. Ale wściekłówek mamy tylko 5 do ubicia, a już mamy kilka z głowy, więc easy.
I ostatnia wściekłówka. Dobra. No i teraz tak, żądłak. Serio? Wytyfy. No dobra, no. Zrobię szybkie cięcie. Dobra, jestem z powrotem i widzę tu już gracza 69 level, więc obstawiam, że to moja konkurencja, jeśli chodzi o walkę z mobkami. I to pewnie on mi je wszystkie powybijał. Ale teraz go nie widzę. Więc albo jest w tym momencie w ithan, albo gdzieś w jaskini. Dobra, pomijam te, których nie potrzebuję, bo i tak dość dużo walki mnie czeka. Tu mam aż dwa, ale kurde są trzy ten. Nie, tu aż trzy mam przydatne, ale nie wiem, czy ja to przeżyję. <laughs> Dobra, ja może najpierw tutaj się przejdę. Zobaczyć, czy gdzieś tutaj coś rzeczywiście takiego przydatnego w małych ilościach mam. Nie sądziłem, że aż tak ciężko z nimi będzie. Jestem naprawdę mega zaskoczony. I ewidentnie oznacza to, że muszę zadbać o nowe EQ. A na pewno na 50 level coś się dla mnie znajdzie, dla paladyna, więc muszę ewidentnie po prostu no poszukać czegoś, bo to jest zdeczka cienko, że tak łatwo zginąłem wtedy. No ale dobra, jakoś dajemy radę. Tylko w tym momencie to już trochę robi wyzwanie, jeśli byliśmy w stanie zginąć i mamy zabić dalej kilkadziesiąt tych mobków, to już to robi delikatnie wyzwanie. No ale z drugiej strony, co by to był za quest, jakby tak miało łatwo iść, co nie? Więc easy peasy lemon squeezy, jakoś to zrobimy. Dobra, wchodzimy do groty. Tutaj już są bardziej trójki, nie chce mi się schodzić, tak żeby po całej mapie tutaj pilnować. Tu mamy żądłaka rogatego. O, żądełko jakieś. A, żuwaczka. Wiecie, że to bardziej wygląda jak żądełko niż żuwaczka? Tak jakbym miał powiedzieć. Chyba... A, bo to pojedyncza żuwaczka, jak teraz patrzę na podżerkę. To ma dwie takie dyndające żuwaczki. Dobra, tu jest jeden przydatny, to go rozwalimy. O, tarcza ze skrzydeł żądłaków. I szczerze, odłożę ją wstępnie tutaj. Ona się może przydać. O, może tutaj będę sobie odkładał EQ przydatne, żeby go przez przypadek nie sprzedać. Tu mamy dwa hełmy nieprzydatne mi. Dobra. I teraz tak, tu żądłak. Widzicie, jak założyłem sobie wzmocnienie poskromiciela, to już troszkę lepiej.
Czyli ewidentnie zrobienie sobie zwykłego jakiegoś EQ do tego trochę pomoże. Tu mamy web i odporność na truciznę, absorpcja, moi drodzy. I jeszcze leczenie. Moi drodzy. Co prawda za 7 leveli to ewidentnie znajdę już lepsze EQ <laughs> niż sam ten hełm. Ale w razie W warto go zostawić, bo nie wiadomo, kiedy kolejny raz mógłby się trafić. No i dziabiemy dalej. Tutaj on jest z tą wścieklówką. Tu jakiś polip mamy. Odwłok. Kompletnie to mi nie wygląda na odwłok. Może ja się nie znam, ale to mi wygląda na jakiś rodzaj polipu. Aż mi się biologia zaczęła przypominać. Dobra. Dziabiemy dalej, dziabiemy dalej. Tu mamy dwójkę, mamy dwójkę, dobra. Jebudu. I tak jakoś leci. Moi drodzy, jak spędziliście Halloween? Mi się szczerze nie do końca udało dobrze je spędzić, ponieważ spędziłem je głównie w pociągu. Wracałem ze swojego zadupia do Poznania i w dodatku się pochorowałem. Jedyna przygoda, jaką miałem w Halloween, to to, że o 2:00 w nocy jechałem po lokatorkę, żeby ją z imprezy zwieźć jakiejś. Żeby ją zwieźć z jakiejś imprezy i w tamtym momencie, jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało, ratowałem ją przed zombiakiem. A dokładniej zajeżdżam tam, gdzie miałem ją odebrać i widzę, w tym miejscu, gdzie ona powinna czekać, widzę gościa przebranego za zombie. Chyba przebranego za zombie. Miał podartą koszulę, wyglądał na wygniecionego cały, więc albo miał naprawdę mocną imprezę, albo był przebrany za zombie, a do tego uroku mu dodawało to, że był zawiany jak nie wiem, więc ewidentnie coś mogło być w tym, że miał mocną imprezę. No i jak tylko podjechałem, widziałem ją po lewej stronie ulicy, on był po prawej, zaczął się tak jakoś <laughs> włóczyć w stronę mojego auta. <laughs> Typowo jak zombiak, zaczął się włóczyć w stronę mojego auta, machać, jakbym był jego Uberem czy coś. Uuu, tu jest coś ciekawego i ta pszczółka mnie będzie interesować w przyszłości. I z tego, co kojarzę, to właśnie ona też czuła się jakoś niepewnie, kiedy on był blisko, więc no musiałem to jakoś sprytnie rozegrać, więc podjechałem kawałek dalej po prostu i jakoś to poszło. Nie zdążył mi się wpierniczyć do auta, a ona praktycznie biegła, żeby się tam dostać.
Przed nim przynajmniej. No i jakoś to poszło. <laughs> Ale no, to jest praktycznie jedyna moja historia halloweenowa. Plus to, że miałem fajne widoczki, bo cała trasa z województwa łódzkiego, o, level upik, z województwa łódzkiego do Poznania była zamglona, była wciul zamglona, więc było bardzo nastrojowo, bardzo nastrojowy wieczorek jak na Halloween. No i tam telefonem na szybko machnąłem jakieś dwa fajne zdjęcia już w Poznaniu, typowo zamglonego miasta. No po prostu aż miło się patrzyło, a jednocześnie dawało ten klimat do Halloween właśnie, więc ideolo. No ale niestety, poza tym wszystko mnie ominęło, źle się czułem, byłem zmęczony po trasie i stwierdziłem, że nie będę szedł na imprezę. Miałem zaproszenie chyba właśnie w dwa miejsca, ale stwierdziłem, że no nie ma co. I dobrze, bo mógłbym się jeszcze bardziej pochorować albo kogoś zarazić w ogóle, bo potem dzień później okazało się, że się czuję okropnie, jak to chory facet, co nie? No i podejrzewałem właśnie zapalenie oskrzeli, bo już kiedyś je przechodziłem. I płuca mnie bolały przy oddychaniu, w ogóle ciężko było. No i teraz jakoś się tak doleczam. Myślę, że jestem na ostatniej prostej, zostało mi doleczyć sobie zatoki i tak naprawdę coś wykrztuśnego brać, żeby oczyścić drogi, żeby wykaszleć się i tyle. Ale mój głos dalej jest zmieniony, co pewnie słychać. Ale co, no, jakoś się przeżyje. Bywało gorzej. Złapałem kiedyś grypę. Szczerze chyba wolę covida. Nie wiem, czy to jest dalej banable na YouTubie, czy coś, że powiedziałem to słowo i nagle będzie jakaś verification mocna. Ale bezobjawowo to niby przeszedłem. W sensie szczerze nie sądzę, żebym to wtedy miał. Ja myślę, że był test jakiś porypany. Bo ja mam astmę i chore serce i jakby ciężko, żebym ja to przeszedł bezobjawowo. Tym bardziej, że mnie rozkłada nawet przeziębienie na 2 tygodnie zamiast na tydzień. Grypa mnie prawie zabiła, <laughs> zapalenie oskrzeli mnie prawie dobiło, więc nie ma opcji, żebym ja to przeszedł bezobjawowo, więc ja myślę, że coś było zrypane. No ale niestety opóźniło mi to też operację, na którą czekałem prawie rok, więc no cóż. Więc dalej twierdzę, że mogło być gorzej, jeśli chodzi o chorowanie teraz. I twierdzę, że wtedy ewidentnie to nie było jakieś bezobjawowe, tylko po prostu test był zrypany i tyle. Może potrzeba było do statystyk czy coś.
Dobra. A wiecie co? Zabiorę sobie parę plastrów miodu, bo one są, tak, dalej po tysiaku leczą. No i są za darmo. A czy da się je bardziej stakować? Niestety nie, po 4 sztuki. Troszkę bida. No ale zawsze coś. Trochę oszczędzę sobie na leczkach, a i tak mam tych leczków dużo. Cóż to, cóż to, cóż to. Tu jest pusto, czyli tędy musiał przejść tamten gracz. Ja sobie w międzyczasie popijam oczywiście herbatkę. Jak nie przepadam za herbatką, bo jest dla mnie niepraktyczna, bo trzeba czekać, aż będzie pijable, że tak to ujmę, bo jest zawsze za gorąco na początku. Tak w chorobie sobie ją popijam. Tak o, żeby było. Dobra, może mi ten gracz odpali jednego żądłaka rogatego, więc zobaczymy. Odpaliłem sobie właśnie meliskę z czymś tam. Meliskę z jakimś owocem. Nie wiem, może z pomarańczą czy coś. Nie pamiętam. Ale dobra opcja. Nieważne co, ważne, żeby sponiewierało, co nie? Okej, tutaj się coś zrespiło i pewnie mnie ominie przez to. No ale dobra. Dobra, mamy. I tu jest pojedyncza. Daliśmy radę. Wracamy do ithan. Zakończyliśmy, moi drodzy, pierwszy etap Zakonu Równowagi. Już mamy w tym momencie dostępny na pewno drugi etap, bo mamy 52 level, więc dwie misje drugiego etapu mamy. Ten odcinek będzie wciul długi. Aż jestem zaskoczony. No ale może byłby krótszy rzeczywiście, gdybym nie robił na początku tej torby i tak dalej. Ale stwierdziłem, że warto, żeby wam to pokazać. Tym bardziej, jeśli ktoś miałby problem z tym, jak zrobić tę torbę. No to wiadomo, lecicie do Werbin, do Torbobrodego i on wam to ogarnia. Tak czy siak, dzisiaj kończy się event, prawdopodobnie za jakieś 3-4 godziny, bo ja to nagrywam o 8 rano, wy to dostaniecie o 15. Za jakieś 3-4 godziny wyłączą event, wszystkie eventowe postacie typu handlarze właśnie przeniosą się do Karkahan standardowo. I tam będzie można jeszcze przez tydzień, z tego co wiem, kupować u nich, korzystać z ich sklepów, więc jeśli nie zdążyliście wydać waluty eventowej, no to jeszcze zdążycie. Dobra, w tym momencie mamy tak, no w zaokrągleniu 500k do następnego poziomu. I zobaczymy, ile podbijemy sobie tym questem i zamknięciem etapu, bo chyba to jest osobna kwestia. Zrobienie 50 levela questa i zrobienie i zamknięcie etapu. Więc jeśli to jest osobna kwestia, no to jakoś będzie spoko. Więc lecimy tutaj do Zakonu Równowagi i bez zbędnego przedłużania będziemy to zamykać.
Zabiłem pszczoły. 82, 200 koła, 100 punktów honoru, talizman zakonnika, czyli automatycznie nam zamknęło etap. I talizman zakonnika, 33% szans na wyleczenie 800 obrażeń po walce. Tu mamy wracanie do siebie, więc musimy zerknąć sobie tutaj. Tu jest 40 szans na procent na wyleczenie 500 obrażeń i tutaj mamy wracanie do siebie o 40%, tu jest o 28%, więc ten zdejmujemy. Jego się pozbywamy. A ten trafia tutaj, bo szczerze jest troszkę lepszy. Może ma mniejsze szanse na wyleczenie obrażeń, ale myślę, że mimo wszystko odda, że tak to ujmę. A i możemy prosić o strój zakonu równowagi, moi drodzy. Więc dobra, my go sobie na razie przeniesiemy. On nie jest jakiś mega ciekawy, a szkoda mi tracić stroju kawalera, szkieletowego kawalera. Moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w góreczkę, zostawcie suba, komentarz i tak dalej, i tak dalej. Dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!